Cześć, siemanko, z tej strony Rashok, witam was w kolejnym odcinku z gry Project Zomboid, dzień 45. Jak dobrze wiecie, wczoraj jakby próbowaliśmy, w ostatnim odcinku próbowaliśmy zdobyć siekierkę i tak dalej. I niestety tartak został całkowicie zlucony i nic jakby z tego tartaku więcej już nie ogarniemy. Więc jeden oprócz paliwa, więc, ale to paliwo to kiedyś przeniesiemy. I ja już trochę to przygotowałem, jakby nasza postać postanowiła, że wyruszy na miasto z powrotem, tak. Spróbujemy znaleźć właśnie siekierkę jakąś lepszą, tą większą. W tym miejscu pojedziemy do tego magazynu. Nie wiem, czy pamiętacie, byliśmy w tym magazynie. W tym magazynie jest szansa, że faktycznie znajdziemy jakąś siekierkę i tak dalej, bo nie jestem w stanie przypomnieć sobie, czy tam czegoś nie zostawiłem, ale też może nie być, jak w tartaku było. Już jakby samochód stoi na zewnątrz, wszystko stoi, dystrybutor rozstawiłem, więc możemy ruszyć ogólnie. W bazie to tyle się zmieniło. Możemy zobaczyć, co nas tam czeka. Z autem jest trochę gorzej, jest 34% około stan jakby silnika, więc jest trochę rozwalony. I nie wiem, czy nie poszukamy sobie po prostu kolejnego pojazdu. Rozmontowałem od razu też tą część tutaj właśnie tego płotu, bo niepotrzebnie na 3, na 2 zrobiłem. Powinienem zrobić na 3 sloty wolne, ze względu na to, że później bramy postawimy jeszcze taką drugą na wypadek ataku zombie, więc jest jak jest w sumie. Jedźmy do miasta. Mgła oczywiście też nie pomaga, bo jakby nie było z mgłą, jest trochę problem, bo w tym mieście jest bardzo dużo zombiaków. Jedźmy, zobaczmy, jak co nas czeka. Tylko ostrożnie, bo faktycznie mgła, nic nie widać przez tę mgłę. Mgła jest tak gęsta, że ogólnie nawet nic nie pomaga, nawet światła, nic. Dlatego jadę bardzo powoli. Jest 12:30 ogólnie, więc długo w mieście nie zabawimy. Postać spała do 10, ale ze względu na to, że strasznie późno spać poszliśmy. Kurczę, wiecie co ja bym sprawdził tylko? Ja tego Humvee bym sprawdził. Humvee ma z boku silnik tutaj, nie? Ze względu na to, że jeśli on jest w dobrym stanie... Kurde, nie jest w dobrym stanie. Jest fatalnym. Nie było tematu. Bo gdyby on był na przykład w dobrym stanie, ja bym go mógł ogarnąć. Tylko musiałbym elektryka i naprawę pojazdów ogarnąć odpowiedni poziom i po prostu przez druty bym go odpalał. Ale niestety on jest w takim stanie, że jest nieopłacalne nawet. Będę musiał rozmontować w ogóle te wraki, bo tutaj barykadują nam niestety drogę. Musimy bardzo powoli jechać i starać się unikać zombiaków, jeśli chodzi o to, żeby nie atakowali nam samochodu, bo nie mamy maski, więc obrażenia większe otrzymuje pojazd.
No właśnie, te zombiaki. Jest coraz więcej. Przy tej drodze naszej do bazy. Kurde, no i właśnie o to chodziło. No nie chciałem, no. Ale po prostu nic nie widać. No tego mogłem rozjechać akurat. Próbujemy bokiem pojechać. Nie wiem, czy on tam nie miał jakiejś broni wbitej. Jest tragedia. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł w ogóle, żeby jechać w taką pogodę. Bo zombiaki nas widzą, a my ich totalnie nie widzimy w tej mgle. Ledwo co widzę przed sobą. Dobra, zbliżamy się do tego miasta już. Zobaczymy. Może i trochę jest mniej w sumie, bo nie było nas kilka dni w tym mieście. To jest kolejny Humvee, ale on też chyba rozwalony jest. Ojojoj. Za dużo ich. Za dużo. Dobra, dojechaliśmy tutaj już do centrum. No i na drogę główną wjeżdżamy. Spróbujmy znaleźć. Oby było. Oby coś było. One się formują ogólnie w grupki coraz bardziej już. Zbite są takie te stada. Jeśli one się jeszcze w większe grupki zbiją, no to mogą być faktycznie dużym zagrożeniem dla nas. Bo jakiś głupi wystrzał i może dojdą do naszej bazy. Ten mur nasz nie wytrzyma długo. W hordzie. Nic nie wytrzyma, bym powiedział nawet. Dobra, to jest tu. To jest tu. W budynku akurat jest spoko, możemy walczyć. Nie ma tej mgły. Dobra, moi mili, spróbujmy znaleźć. Spróbujmy znaleźć, może coś tu jest. Ząbek idzie.
Spróbujmy go wyjaśnić. Gdzie kolejny? Dajmy mu wejść. Jak przychodzą po kolei, to jest ok. Gorzej jak przyjdą w grupie, nie? To będzie trochę problem. Gogle, arkusze, worek z piaskiem. No tego nie szukamy, no. Jedna głupia siekiera. Stary piec. Na zimę by się przydał. Ten stary piec na zimę by się przydał, wam powiem szczerze. Strzały. Strzały były. Oczywiście teraz, kiedy tu jesteśmy, nie? Ogólnie ja się nie władowałem sam tego jeszcze, bo nie było kiedy. Od razu pojechałem tutaj, żeby jak najmniej czasu zaoszczędzić. Łopata, aks, motyka, piła, klucz do... Patrzcie, to jest tyle rzeczy, ale nie ma tego, czego potrzebujemy. Jest niesamowite. Powiedziałbym, żebyśmy uderzyli na Louisville, ale to jest głupi pomysł. Możemy ruszyć też na miasteczko na północ, bo z tego co wiem, tam jest takie miasteczko i byśmy mogli uderzyć w nie. Jest trochę bliżej niż to ostatnie miasteczko, tylko że ono jest większe. Jest większe, więc ryzykujemy, że będzie po prostu więcej trupów. Taśma gwoździ, tutaj klucze, te są. Czemu ty się obróciłeś? Klej do drewna, bierzemy jak najbardziej, zaprawa, worek, deska. No nie to, co potrzebujemy dalej. Klej do drewna razy 2. Super. Zombiaki na zewnątrz. Ajejejejej, te szkło! Patrzcie, jak na złość nie ma ani jednej siekierki, nic. W takich magazynach. Ja nie wiem, co jest z tymi wszystkimi siekierkami, ale naprawdę one się tak szybko, szybko zużyły. Jest niesamowite, że taśma naprawcza bierzemy. Arkusz blachy, maseczka ochronna. No nas nie interesuje, maseczka ochronna już jest bezwartościowa w sumie. Piła, spryskiwacz, wiadro, farba. Przynajmniej mam dużo farby w tym miejscu.
Kolejny stary piec ogólnie tutaj jest. Ten stary piec byśmy mogli zainstalować w przyszłości. Bo jak zima nadejdzie, nie mamy żadnego ogrzewania. I to ogrzewanie by nam się przydało na zimę. Nie wiadomo, jaka zima będzie sroga. Jeśli zima uderzy, to zamarzniemy. Nie ma nic. Tu nie ma nic totalnie. Ajajaj. Nie ma w tym magazynie nic. Ale ten stary piec weźmiemy na pakę. Weźmiemy go, moi mili. Załadujemy. On gdzieś tutaj był, nie? Jest. Załadujmy ten stary piec, on jest cholernie ciężki. Nawet nie weźmiemy go. Ajajaj, nie weźmiemy go, za ciężki jest. Dobra, ale to przyjedziemy jeszcze przed zimą. Przed zimą przyjedziemy i weźmiemy ten piec, bo na razie i tak jest sporo czasu, jeszcze mamy lato, więc nie musimy się martwić. Musimy spróbować teraz pojechać do tych domków, zobaczyć. Jest szansa, jest jakaś szansa zawsze, że w tych domkach coś będzie. Nieduża, ale zawsze może coś być. Jest godzina 16, nic nie zrobiliśmy dzisiaj jeszcze. Próbujemy te domki pojechać. Mi się wydaje, że trochę sytuacja się uspokoiła też z zombiakami. Dobra, nie uspokoiła się. Kurde, za dużo ich jest. Za dużo ich jest. Nie, no przecież przejechałem przez to drzewo. Aha! Tam wykrywa, że coś jest. Jakiś korzeń czy coś. No i silnik jeszcze bardziej uszkodziłem. Super! Git! Zaraz będziemy bez auta jeszcze. Czy to jest dobry pomysł jechać na północ teraz? Wiecie co? 36. Paliwo starczy w domu na 3 dni. Jedziemy na północ. Pojedziemy, bo na północ. Albo spróbujemy uderzyć tutaj, w tej rejony jeszcze. Pojedziemy na północ, moi mili. Jedziemy na północ. Wiem, że to jest ryzyko. Wiem, jak cholerne ryzyko jest, ale jedziemy na północ. Bo w domu i tak nic nie zrobimy. Na chwilę obecną. Jedziemy na północ. Jedziemy na wyprawę. Mamy dwie bronie. Żarcie mamy. Wodę mamy. Ruszamy na północ. Możemy jakieś auto też znaleźć nowe w sumie po drodze.
Które jest łatwiejsze też w eksploatacji, bo to auto jest trochę ciężkie. Ze względu, że jest bardzo specyficzne i wymaga konkretnych części. <gasps> Tu może być. Zatrzymałem się tutaj, bo tu jest strażacki, więc może być siekierka. Trzeba szukać po takich pojazdach. Żartujesz sobie. Żartuję, że nic nie masz. Ona nie miała w ogóle twarzy. Znaczy nie miała... Wiecie czego. Część szczęki. To weźmiemy. Ochrona przed zimnem jak najbardziej. Kurtka strażacka jest bardzo dobra, więc weźmiemy ją. 18 stopni ogólnie. Nie jest źle. Spakujmy to wszystko tutaj. Te rzeczy. Apteczki, nie apteczki. Chowajmy to. No, chyba zombiak nam nie da pochować tego. Ale dużo nie zostało do schowania. Dobra, pochowaliśmy. Ogólnie możemy zjeść sobie tą puszkę wołowiny. I możemy się napić. Pijmy się. I zjedzmy. Otwórz tą puszkę wołowiny. I zjedz jedną drugą tylko. Musimy oszczędzać jedzenie też. Super. Super. Możemy schować tutaj puszkę i jedziemy dalej. Tylko tutaj bym zostawił na tej drodze. Że tutaj jest rozwalone pojazdy, żebym wiedział, żebym nie przywalił w przyszłości. Wyjechaliśmy już właśnie z miasta, więc o tyle dobrze, że trochę tych zombiaków powinno być mniej na obrzeżach. Mamy pana policjanta, który ma broń ogólnie. Więc warto go wyjaśnić. Panie policjancie, proszę oddać broń.
Nie chcemy tego. Bronię bierzemy. Tylko tą broń, nie ma nic amunicji w niej w ogóle. Chowajmy tu po prostu. Nie ten guzik. A ciebie, zombiaczek, już zostawię, już nie mam czasu. Bo się robi ciemno. 18:30. A musimy dojechać do jakiegoś miejsca jeszcze. Okej. Ogólnie ta droga prowadzi do Louisville. Wiecie co? 18:30. Musimy odpuścić. Musimy przejechać jakoś tutaj bokiem. Ale widzę, że tutaj też ludzie próbowali uciekać, no bo w sumie w telewizji mówili, że właśnie w tym miejscu ludzie próbowali właśnie dojechać do granicy. To jakby tam, gdzie wojsko ustaliło tą granicę oczywiście. Więc większość jakby chyba nie uciekła. Próbowali uciec z tego, co widać, ale większość chyba zginęła. Na 100% większość tych właśnie ludzi jest. Dobra, tutaj mamy kolejny wóz strażacki mniej więcej. On jest zniszczony. Oczywiście gaśnicę ma tylko, no bo siekiery po co mieć. Widły. One z lasu wychodzą, te zombiaki, to też niedobrze. Nie możemy tutaj też na noc zostać oczywiście. Kanister na benzynę, kanister z benzyną. Będziemy musieli go wziąć, później będziemy wracać. Tutaj nic nie ma. Chłopaki też nic nie miały. Apteczki nie potrzebujemy. Taśma naprawcza bierzemy. Ten jest zombiak. Nic nie ma w bagażniku. Jest zamknięte.
Tu również nic nie ma. Ogólnie te wraki są bezużyteczne, nic w nich nie ma. Szkoda czasu na nie ogólnie. <gasps> Scope. Co? Chłop taksówkarz miał scope'a w tym. Beztwarzowa. Beztwarzowa pani to była. Dobra, jedźmy dalej. Jedźmy tam na północ bardziej. Ale starajmy się do Louisville jednak nie uderzać. Bo według mapy Louisville jest bardziej na północy, stąd tą drogą jak dojedziemy. W sumie widać w sumie po tych samochodach wszystkich. Jak jest maczeta? Maczeta jest w dobrym stanie jeszcze. To miasteczko jest jakby już niedaleko. Trochę musimy zajechać, ale jest bliżej niż dalej. Oczywiście tych zombiaków też będzie coraz więcej. Policyjka. Dużo, dużo ich. Próbuj to przesunąć. To jest postój tam. Tam na północ bardziej w tym miasteczku trzeba będzie na piechotę pójść. Bo ten tutaj, o właśnie, oj, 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 tu już nie wiem, czy przejedziemy. Czemu ja wjechałem w ten pojazd po prostu? Ryzykuję bardzo z tym pojazdem już. Starajmy się omijać jak możemy te zombiaki. To jest postój jakiś. Nie jest kino jakieś po boku? To jest pifo. No, to miasteczko takie w sumie jest nawet do zrobienia, nie? Ciężarówka w bardzo fajnym stanie jest. Dobra, spróbujmy szybko wyczyścić je, te zombiaki. Dobra, zobaczmy tutaj sytuację. Wydaje się czysto tutaj z mojej strony.
Musimy na noc zostać gdzieś. Nie możemy w nocy też walczyć. Szybko przeszukajmy te zombiaki. Dobra, wzięliśmy. Wiecie, czego się zatrzymałem? Ten pojazd bardzo ładnie to wygląda. Ogólnie... No, tych zombiaków nie jest tak dużo. Nie spodziewałem. Tamte mnie nie słyszały. Spróbujmy zobaczyć ten pojazd. Ten pojazd nie jest zbyt... Magazynek. Nabój. Bierzemy. Oczywiście nie ma. Kurczę kluczyka. Patrzcie, ile on miejsca ma. To auto jest bardzo dobre by było. Chyba że silnik ma rozwalony. Bo to też możliwe. No, silnik ma rozwalony. Ogólnie te auta mógłbym porozkręcać i już nauczyć się ogólnie trochę mechaniki. Dobra, spróbujmy te zombiaki tutaj wybić. Może klucz mają jakiś. Nie. W tym budynku nie zostaniemy na pewno. Ale to miasto jest ogólnie do splądrowania. Jest szansa na to miasto. Zrobimy jeszcze jedną rzecz, bo zombiaki nie idą z tego co widzę. A wykręciłbym żarówki i tak dalej z tego auta, żeby już mechaniki się uczyć. Ale potrzebujemy czegoś lepszego, nie? Ogólnie byśmy musieli opony i tak dalej ogarnąć, ale to już nie dzisiaj. Zrobimy po prostu to jutro, że jutro pochodzimy i trochę poplądrujemy te auta faktycznie. I trochę je porozkręcamy. Co to jest? To jest pifo, tak? Tu też widać, że ktoś się barykadował. Tutaj co mamy? Mamy jakieś sklepy ogólnie. Tu jest więcej aut, które zachęcają. Jest stacja benzynowa. Na stacji benzynowej, kurde, no może być coś fajnego. Jutro to jak przyjedziemy, jutro to będziemy plądrować miasto. Dzisiaj jedziemy prosto w tą stronę już, bo to miasto jesteśmy w stanie spokojnie wyczyścić. Nie sprawi nam problemu chyba czyszczenie tego miasta. A w sumie miasteczka to jest bardziej przejazdowe takie miasteczko. A dzisiaj po prostu jedźmy, znajdźmy jakieś miejsce pod spanie, bo w nocy nie ma co ryzykować. Wiecie, o co chodzi, nie? W nocy nic nie widać, zombiaki widzą. Tutaj bym się zatrzymał na spanie, ale boję się, że... No właśnie, jakieś zombiaki. Jedźmy trochę dalej. Przejazd kolejowy. Dobrze, już pociągi nie jeżdżą.
Idziemy tutaj. Louisville jest bardziej na północ. Daje się 300 tutaj niby. Tylko te zombiaki z lasów wychodziły. Szkło, trzeba uważać. Wiecie co? Ja tam się zatrzymam wcześniej. Jakby tutaj widocznie jest dość czysto tych zombiaków. Nie ma ich tutaj. Może faktycznie w lasach chodzą, ale jak zamknę drzwi czy coś, będą się dobijać, to ja usłyszę tego zombiaka. No, zatrzymajmy się trochę bliżej i żeby po prostu mieć jutro mniej drogi. Podjedziemy gdzieś tutaj po prostu. Zatrzymamy się i przyśpijmy. Nie wydaje mi się, że takie zombiaki były. Dobra. Zamykamy wszystkie te drzwi. I co, moi mili, to było na tyle. Dzięki, że byliście. Ogólnie dzisiaj desperacja trochę była, jakby już trzeba było jechać na tą północ faktycznie, bo potrzebujemy tych narzędzi, bo te siekiery, no będzie ciężko niestety rąbać się drzewa. Możemy maczetą, możemy tą małą siekierką, tylko szkoda tych broni, bo te bronie bardziej się przydają do walki niż do takich rzeczy, więc musimy znaleźć jakieś zapasy budowlane, wszystko i tego typu i będziemy mogli ogólnie rozbudować bazę. Ogólnie żywność również też szukamy, bo żywności jest coraz mniej na świecie i tą zimę będziemy musieli ogólnie przetrwać bez farmy i tak dalej, bo już niestety farma jest za późno, zbliża się zimno, które po prostu zabije te rośliny, więc już nie ma co nawet myśleć o farmie, dopiero w przyszłym roku, jeśli dożyjemy. A dzisiaj to było na tyle, jutro plądrujemy miasteczko w następnym odcinku i w następnym dniu i zobaczymy, co przyniesie kolejny dzień, co w tym świecie zobaczymy nowego, więc dzięki, że byliście, do usłyszenia. Hej!